Witam w Altab Akademii. Zaprezentuję Państwu podstawowe możliwości zarządzania kampanią marketingową w S A P Business One. Kampania może być kierowana zarówno do obecnych, jak i potencjalnych klientów, którym chcemy przedstawić ofertę, zaproponować specjalny rabat czy zaprezentować nowy produkt. Wyobraźmy sobie sytuację, w której chcemy zainteresować klientów nowym produktem. Planujemy w tym celu wysyłkę mailową ze szczegółami oferty. W celu przygotowania kampanii pomocny będzie kreator, który pokaże podstawowe kroki, jakie należy wykonać. W pierwszej kolejności podaję nazwę kampanii i następnie wybieram metodę, jaką kampania będzie realizowana. W tym wypadku jest to e-mail. Wybieram również wcześniej zdefiniowaną grupę docelową. W tym przypadku będą to wszyscy moi klienci. Określam datę rozpoczęcia i datę zakończenia kampanii. Wybieram również towary, których kampania będzie dotyczyła. W tym miejscu mogę też dodać uwagi, które finalnie będą dodane w mailu wysłanym do klientów. Wybieram również wcześniej przygotowany szablon maila. Jest to zwykły P D F, ale tak naprawdę najlepiej, żeby był to szablon przygotowany w H T M L-u, gotowy do wysyłki. Kampania jest już wstępnie utworzona. Tutaj mogę podejrzeć wszystkich klientów, do których będzie kierowana. Na tym etapie mogę jeszcze zmodyfikować te dane, dodać kolejnych klientów, na przykład takich, których nie ma w mojej bazie danych, lub zaimportować listę potencjalnych klientów, na przykład z pliku Excel. Tak przygotowaną kampanię mogę w tej chwili od razu zapisać i wysłać. W tym miejscu określam również, czy e-mail ma być wysłany za pośrednictwem Microsoft Outlook, czy też bezpośrednio z systemu S A P Business One. I to właściwie wszystkie kroki, które są konieczne do przygotowania kampanii, która w tej chwili właśnie została przeze mnie utworzona. Po wysłaniu mailingu otrzymuję odpowiedź od kilku zainteresowanych klientów. Otwieram kampanię, żeby sprawdzić wszystkie niezbędne informacje.
Od klienta Constar otrzymam informację z prośbą o kontakt w najbliższy poniedziałek, ponieważ aktualnie przebywa w podróży służbowej. Z pomocą żółtej strzałki otwieram kartotekę tego klienta, żeby sprawdzić więcej informacji na jego temat. W tym miejscu mogę sprawdzić saldo, otwarte zamówienia, dane adresowe, osoby do kontaktu czy inne dotyczące na przykład warunków płatności. Z tego poziomu mam również możliwość utworzenia działania dotyczącego rozmowy telefonicznej z moim klientem i zgodnie z jego prośbą działanie ustawiam na odpowiednią datę. Wybieram temat działania, będzie to nawiązanie kontaktu i rozmowa o ofercie. Zaznaczam również opcję przypomnienia, dzięki czemu otrzymam alert systemu z przypomnieniem o tej właśnie rozmowie. Wszystkie planowane działania mogę również zobaczyć z poziomu kalendarza. Każde działanie zaplanowane w kalendarzu mogę z tego miejsca otworzyć, żeby sprawdzić szczegóły. Działanie zostało zaplanowane, wracam do kampanii. Kolejny klient poprosił mnie już o konkretną ofertę na maila. Wybieram rodzaj dokumentu i utworzę w tej chwili już właściwą ofertę dla tego klienta. Uzupełniam w tej chwili dokument, ofertę dodaję. Tak przygotowaną ofertę mogę wysłać od razu do klienta bezpośrednio z systemu S A P Business One. W każdej chwili mogę sprawdzić, jak wygląda podsumowanie prowadzonej przeze mnie kampanii, korzystając na przykład z raportu Lista kampanii. Raport pokazuje szczegóły na temat ilości działań dotyczących kontaktów, odpowiedzi na wysłaną wiadomość, ilość potencjalnych leadów, czy też przewidywany potencjał sprzedaży. Analiza działań marketingowych w ramach kampanii pozwala śledzić jej wyniki w czasie rzeczywistym, skutecznie zarządzać komunikacją z klientem i analizować osiągane rezultaty.